Dzisiaj taka trochę mała zabawa. Będziemy sobie z Sandrą nawzajem zadawać pytania. Ja kilka pytań zadam Sandrze, Sandra mi, także zaczynajmy. Ja pierwsze pytanie zadaję, uwaga. Nic w życiu nie wydarza się dwa razy. Z czego do tej pory jesteś najbardziej dumna?
No w moim przypadku wydarzyło się trzy razy, bo trzeci raz wróciłam do żeglarstwa i jestem z tego najbardziej dumna. Czy żeglarze dobrze znają przepisy regatowe i jak dobrze ty znasz przepisy?
O. Eee, <laughs> no myślę, że żeglarze powinni znać <laughs> przepisy. Niektórzy, mam wrażenie, nie do końca je znają i takich osób trzeba na wodzie unikać. <laughs> Zdecydowanie. Wiemy o to, <laughs> o kogo chodzi. <laughs> Ale my znamy przepisy dosyć dobrze, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, kolejne pytanie. Uwaga. Czy zapisałabyś swoje dziecko do klubu żeglarskiego i dlaczego?
Yy, zapisałabym, ale tylko gdyby tego chciało. Nie chciałabym, żeby to było yy, zmuszone, żeby to dziecko było <laughs> zmuszone do tego, yy, do uprawiania żeglarstwa, mimo że kocham ten sport. Yy, ale bardzo by mi było miło, jeżeli poszłoby w ślady matki, no. Ola, czy wygrywanie uzależnia?
O Jezus! No pewnie, że tak. No jak coś ci się uda, to w ogóle to uzależnia, nie tylko samo wygrywanie. E, nawet jakaś taka satysfakcja, że rufa ci wyjdzie albo że fajny trening był, to ta, daje takiego kopa, że mimo, że już e, <laughs> język do ziemi, no to następnego dnia chcesz więcej i myślę, że takie małe i duże sukcesy uzależniają. Co jest ważniejsze? Talent czy ciężki trening?
Ciężki trening. Ciężki trening. Bez ciężkiego treningu talent, no tutaj nic nie zdziała. Yy, my ciężko trenujemy <laughs> i mamy talent.
Tak.
<laughs> Więc wszystko idzie w dobrą stronę.
Fiona?
<laughs> Ola, jak trafiłaś do żeglarstwa?
O, no ja trafiłam do żeglarstwa w sumie taką typową chyba ścieżką, ponieważ mój tata żeglował, w sumie pływał na windsurfingu i dosyć profesjonalnie to robił. Mnie jakoś się udało <laughs> namówić. Po prostu pewnego dnia na spacerze się spytał, czy chciałabym pływać na optymistach i ja w ogóle nie wiedziałam, o co chodzi. Powiedziałam, że chcę, no i tak tutaj siedzę piętnaście lat w tym żeglarstwie. <laughs> Także to była, myślę, dobra decyzja podjęta przez ośmiolatkę.
Wytrwała.
Ostatnie.
Ostatnie. Sandra, co najbardziej w sobie doceniasz?
Uważam się za realistkę. Myślę, że to jest dobra cecha. Często pomaga mi dobre decyzje podjąć. No i nie wiem, jestem też taka, że jak już podejmę tę decyzję, no to nie rozmyślam się, czy to była dobra decyzja, czy zła, tylko po prostu idę już w tą stronę, gdzie wybrałam.
No i biceps.
Biceps też mam dobry, no. <laughs> Ola, zaraz musisz mi patrzeć prosto w oczy, <laughs> żebyś nie skłamała.
No, słucham.
Czy podrywałaś kiedyś jakiegoś żeglarza?
O bo! No raczej, że tak. No wiadomo.
A jakiego?
Wszyscy... Nie no, tego akurat, tego żeglarza, na którym <laughs> mi zależało, nie podrywałam. Eee, nie powiem kogo, no to jest moja tajemnica. <laughs> Ci, co wiedzą, to wiedzą. Mam swój typ, który pochodzi z Nowej Zelandii i wszyscy wiedzą, kogo chodzi, także pozdrawiam go serdecznie. Aktualnie pływa na Sail G P. Eee, no. <laughs> Dobra, żarty na bok.
Dobra.
<laughs>
Skończyłyśmy swoją pulę pytań.
Tak.
Dzięki wielkie i do zobaczenia. Trzymajcie za nas kciuki.
Dziękujemy. Trzymajcie kciuki. Pa!
Pa!